Mówiliście, nie? Na jedną partyjkę. Albo przegram i kończymy. Kończymy na koniec areny. O, tak czuję. Hearthstone to będzie pewnie jedna gra. Czy ja mam kamerę lekko obniżoną, czy co to jest? Nie lepiej teraz, co, moi drodzy?
Prosisz się o lanie. Zachowaj czujność.
A tych dwóch zostawię karakanów. O, to dobrze, uderzenie cieni. 12-2 będzie. Mati mi tu zaraz mocarza mi da. Oj, oj, słabo. To trochę najgorzej, wiecie?
Czego chcieć?
Tak szczerze powiedziawszy, no bo co, on mi go zabije, to najlepszy trade ma. No i no tego muszę wystawić. Bo on go nawet jak go pingnie i ten, to dwie karty dobiorę, nie? Chyba że go czymś zaczaruję. O nie, wyciszył go. A, to cwaniaczek.
Będzie boleć.
Daj wszystkim pozostałym murlokom, jeśli na koniec swojej tury kontrol... No to nie takie głupie.
To nasze miasto, frajerze. No właśnie,
Gotowe.
Dobra.
spadaj.
No i co? Nie, to wyczyści mi te dwie pewnie. Łupu cupu, łupu cupu. A, wiedziałem, że tak będzie.
A co on tu miał? Kombinację. A, zadaj 2 punkty. No ale i tak bym tego nie zrobił.
Zagrajmy ostro.
No to do roboty.
Dobra. No i powiem wam pupu cupu, pupu cupu, że już jest taki mocarny stolik, nie?
Oby strzegli mnie przodkowie.
Tego z szarżą, patrzcie jak teraz zrobimy. Tego chociaż nie, tego by się przydało wywalić. Twarzą, czemu twarzą nie mogę uderzyć? Wiesz co, i tak, wiecie co, i tak tego wystawię.
Pilnujcie na...
Walnę tym i tym go dobiję, nie? No takiego głazą mocarza to warto mieć. Coś mi się chyba karty pokończyły, co, chłopcie? Chłoptasiu. O ty skubany. Co to może być?
Walić w ryło!
Za króla!
Zwycięstwo!
Co on tam może mieć, co?
No to do roboty.
Za honor!
Ktoś wie, co on tam może mieć? Bo ja mam tu sekrety maga. Kopia stronnika, nie. Counter spell może mieć, rzeczywiście. Fuck, no może mieć counter spell i pewnie ma counter spell. A, słabo w takim razie. Wyrzucił tego w takim razie. Tego bym zabił.
Za honor!
To musi być counter spell.
No to do roboty.
Ice block? Może być ice block. No zaraz się przekonamy. Wolałem jednak tego wystawić sobie. A on chyba i tak zamrożony czaruje, czy nie? Jak myślicie? No, on i tak czar zamrożony wali.
Jestem niepokonany.
Oj, słabo.
Chcesz to? Ja to mam.
Dobra, jedziemy go w następnej rundzie już lethal, co? Czuję to. Lethal. A, chyba że zaczarujemy tego, to zobaczymy, czy ma Ice Blocka. O, ty skubany. Pięknie. <laughs> Dzik z szarżą, ale mi się przyfarciło.
No to do roboty.
No, powiem wam, że idealnie. Serce kart, nie? Flame Strike? No, trochę by mi tu Flame Strike zrobił przykrości, nie? Ale nie ma Flame Strike'a.
Za honor!
No to do roboty.
Dobra. No niewiele mi brakuje, żeby go zabić, a tak strasznie mu te karty... Znaczy on się tylko broni, tak, bo tylko ice bloki, ice bloki, ice bloki, nie? Kolejna obrona. No i idealnie.
Tym razem ci się udało.
No i się wycofał. Super. Moi drodzy, 3-2 jednak, czyli to już jest dobry wynik. To już jest wynik taki, że nie wierzyliście na początku na niego. Mówiliście, nie liczymy na 3-2, liczymy na 0-3. A jednak, a jednak, a jednak. Hearthstone, serce kart, skill, doświadczenie wieloletnie w tej grze. Vexo, to nowy sub, dzięki Vexo. Taki z ciebie subik, to ja ci puszczam dźwięk suba prosto z ust.
Niech rozpocznie się gra.
Zachowaj czujność.
To bym wymienił, bo to mi na nic nie jest potrzebne. No dobra.
I co, jak teraz skojnuję, to do czego skojnuję? Zadam jeden punkt obrażeń, który mi zupełnie nic nie da.
Tyle możliwości.
Tego wystawię, też mi nic nie da i tego. Co? To okrzyk przyzwij. Aha, szlam 1-1 z prowokacja.
Ach, witaj.
Nie, tego daję na razie. Uuu! No to nic mi nie da, to jednak chyba tego. Dobra, koniec. Bo co z tego, że on będzie na w 10. rundzie 12-12, jak on mi go w żabę zamieni, będzie gówno tak zwane.
Umieścić to jabłko na twojej głowie.
Trochę ciężko, powiem wam, chyba coś źle robię. O nie. Haha, dobrze, dobra, jedna karta. Dobra, druga karta. Mam coś za 3, nie. Go spinguję i dobiję. No to takiego murloka chyba stworzę, wiecie. Dobra, koniec.
Mogę naprawić wszystko.
A no tak, przecież on jeszcze może tym trafić. Dobra, i tym. Kurde, masakra. Czekajcie, muszę coś dobrego wymyśleć. Dobra, tego muszę zabić. Chyba tą czwórkę wystawię po prostu.
Za króla! Za honor!
Dobra.
Gotowe.
To już trzeba się było go pozbyć, nie?
Chcesz to? Ja to mam.
Dobra. Zróbmy tak, wystawmy tego. Wystawmy tego tu. No i tyle chyba, bo ja bym mógł dodać do ataku, ale to chyba jest zbędne w tym momencie.
O nie. No wiecie co, no ryzykujemy chyba tym, co? No bo co ja tu innego mogę zrobić? Chyba że tego zabiję z mordy. No a co wtedy z tym zrobię?
Tyle możliwości.
Szatkownika mógłbym wystawić wtedy. I to będzie i tak spoko, a może nie będzie spoko. Ten będzie z prowokacją 1-1 szlam.
No to do roboty.
Dołącz do nas.
Muszę zaraz dokonać wyboru.
Dobra. Zobaczmy, co to nam da. Kurde, ale postawił mocarza. Plus 4 do ataku. Jak dostanę, to ile będę miał? Dobra, wystawmy go.
Jestem niepokonany.
Kurde, no nie ma szans. No nic, bijemy go, no bo trzeba. No ale mordą to już go nie uderzę, bo trochę szkoda twarzy, nie? Dobra, koniec. Szkoda mordy, co? Tego prowokatora cofnąć? No niby mógłbym, nie?
Kiedyś będę taka jak
Ale wolałbym jednak inkrustowanego skarabeusza cofać.
Nic mnie nie powstrzyma. Nic. Nieprzemyślane.
Dobra. Na początku twojej tury zmień tego... Otrzymuję boską tarczę, to mi nic nie da.
Tyle możliwości.
Dobra.
Nie mają. Gdy kontrolujesz pirata, nie kontroluję, to raczej to.
Czas zaraz dokonać wyboru. No to do roboty.
O kurde, tego miałem jeszcze wystawić.
Przygotuj się na porażkę!
Ach, trochę słabo to zrobiłem. Bo mogłem najpierw tego i później tam coś bić. Tych bym sobie wymienił, on już miał 10 ataku, milion. O ja, jeszcze Kraken, o najgorzej.
To niepojęte!
9 mogę w sumie dać 3, 3, 3. 6 mu zostanie. A walnego. O nie wiadomo, co on wymyśli. O fuck, Flame Strike, to słabo. To chyba po mnie. Mam, co ja tam mam jeszcze? Zabij a nie niezranioną. No to kurde, koniec. Moi drodzy, to już koniec. Mogłem mieć taunta? Może mogłem mieć. No niestety, moi drodzy. 3-3, ale to i tak dobrze. Będziemy mieli karty do otwierania. Moi drodzy, tak jest, kurde, Hearthstone. Tak jest RNG. Dobra. To tam wyskakuje. No, wyskocz, kurde. Kasa, pirat. No nie chcę pirata, ale taką sobie czuję legendę, wiecie. No czuję legendę teraz. Patrzcie na to. O, ale rzadka karta. Epicka znaczy, zakazane uzdrowienie. Wydaj całą twoją manę, przywróć 2 razy tyle zdrowia. O, to dobre jest. To jest dobre, moi drodzy. To jest mocarz. Dobra, koniec tego Hearthstone'a.